Cześć moi kochani, serdecznie witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii Pokémon X. Ostatnio przeszliśmy Santalune Forest i namęczyliśmy się bardzo długo nad złapaniem jedynego w całym tym regionie Pokémona, który tam występuje, czyli Pikachu. A tu mamy już widać dwa walki trenerów plus kolejne krzaki, w których mogą być kolejne dzikie Pokémony. Ale pierwszym trenerem będzie przedszkolak Oliwier albo szkolny uczeń, no uczeń szkolny Oliver. My wysyłamy do walki Frołkiego, on wyzwał Caterpie. Myślę, że pora wam pokazać kilka rzeczy, które udało mi się zdobyć na Wonder Trade'zie. Mianowicie za Shuckle zmieniłem Prinplupa, którego włożę do kolekcji i może będziemy nim grać jakieś bitwy o punkty i po prostu poza fabułą, czyli po wygraniu Ligi Pokémon. A przejdziemy do pokonania trenera, a mianowicie zaatakuje naszym nowym atakiem, którym jest Water Pulse. Żeby wam go tak już pokazać. No i tak wyglądał Water Pulse. Caterpie pokonany, choć mogłem go nawet i najgorszym quick atakiem. I kolejnym Pokemonem jest Azumarill. Pokémon Fairy normalny, kiedyś był wodny normalny, a teraz jest Fairy. Więc dlatego, że jest też normalnym, nie będę używał Licka, tylko Quick Attack. Oj, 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 ale używa na szczęście nasze Tail Whip. Chyba zna na tym poziomie Bubble albo Bubble Beama lub Water Guna. Już nie pamiętam, ale my użyjemy Bubble na niego. I pokonaliśmy Oliwiera. Jako że chcę w miarę szybko skończyć tą drogę, to widzimy kolejną dziewczynkę ze szkoły prawdopodobnie i ma Pichu, bo nam o tym powiedziała. Bo możecie sobie cofnąć, zatrzymać. I uczeń Ella wysyła do walki Pichu. My natomiast Frołkiego, natomiast Pichu nadal jest też Fairy i normalny, choć wcześniej był elektryczny normalny. I zaatakujemy znowu Water Pulsem. Bardzo ładny atak, jeśli chodzi o samą animację.
Pichu przegrał jej. Tu można spotkać Bidoofa, który potrafi poznać wszystkie TM-y i HM-y oprócz Flya. HM-y oprócz Flya. I chyba Waterfalla. I tam widzieliśmy, jakaś gościuwa na rolkach przyjechała, a tu mamy kolejnego młodzika, patrzcie, podąża za nami wzrokiem. Ale nas nie wyzywa do walki dopiero teraz. <clears throat> A teraz już trochę taka wydaje się większa. Bridget wyzywa do walki, właśnie mówiłem, Bidoofa. Bidoof. A my Froakiego. Ewolucja Bidoof jest oczywiście Pokemonem typu normalnego, a my używamy Water Pulse, a jego ewolucja jest typem normalnowodnym. Przeskakujemy, zdobywamy Pokeball. Widzimy kolejnego trenera. Chyba z tego co mamy, to ma trójkę małp. A tu mamy PJ'a, którego dawno nie widzieliśmy prawdopodobnie. Jaki on ma poziom czwarty, więc to jest nadal nieinteresujące. Ja użyję Quicka, tak myślę, że go pokonam. Jednak nie, ale to nic, mamy blisko następnego miasta, więc mam nadzieję, że damy radę. No nie będę musiał innych Pokemonów użyć. Oczywiście mamy 14 poziom, trochę pomiędzy łapaniu Pikachu zdobyliśmy. Nawet szczerze bym wam pokazał jego sumary. Jego sumary to na górze 21 atak, 18 obrona, 20 spec atak, którego będziemy szli, i speed. Te dwa są specjalny atak i speed to jego największy atrybut. Obrona oczywiście będzie niezbyt zadowalająca, ale jednak damy radę. Przynajmniej muzyczka w miarę fajna była, jak nas usłyszał, zobaczył. I Brington, kolejny uczeń, tym razem będzie trójka małp, tak jak myślałem, Panphage, z którym może być trudno. Oczywiście użyję Lika. To jest poziom trzeci, dzikie były na czwartym, nie wiem skąd on takie złapał. Chociaż też chyba na trzecim były, ale rzadziej są występują. Pansear, to jest ognisty typ, więc nawet nie muszę Water Pulse'a używać, tylko Bubble. Ale jednak Water Pulse ma bardzo ładny, ładny wygląd.
Panpur. Ja oczywiście nie zmieniam żadnego poksa, po co? Bo mam dużo z Wonder Trade'ów i nie chcę ich używać, użyję Lika. Czyli to jest lizanie typ duch, jak nie mówiłem, i który może sparaliżować chyba 30 lub 25%. Play Nice obniża nasz atak. Atak fell, to znaczy, że spada. A atak rose, że wzrasta. Jak jeszcze nie zbyt obeznani jesteście? Chyba ona nic nie ma do nas. No, w Pokecentrum można kupić Pokebole. Tu mamy Pokecentrum, tam mamy sklep z ubraniami, oczywiście chyba nas nie stać. A, Tierno do nas przyszedł. Cześć, gruby śmieciu. Dobra, on mówi, że możemy odłożyć w PC-cie, możemy mieć Pokemon, odkładać je, przechowywać i pobierać z nich. Że obok jest Pokemart, tu nam chce pokazać. No ja coś nie mogę. I tu możemy oczywiście kupić Pokebole. Oczywiście tu obok mamy na jedne mecze przedmioty i nam się nie opłaca, a ja kupię 10 Pokeboli za 2000. Dostaniemy Premier Bola w bonusie. Oczywiście lecząc się u siostry Zoi musimy się uleczyć. To odnowi nasze PP, punkty walki. A. Z tego co widzę, mam tu patyczek obok. I tak, tu jest nasz PC. Możemy deponować Pokemony, czyli odłożyć je. Co ja wybrałem? Opcje są oczywiście na dole naszego ekranu. Deposit, zostaw, withdraw, pobierz, organize box. Możemy po prostu dowolnie przemieszczać. A na Wonder Trade spotkałem Absola. Już tego nie powiedziałem. Skitty na razie zostanie, bo może uśpić Pokemona dzikiego. Frogadiera oczywiście, jeśli ktoś chciałby wymienić, nie wiem, za Treecko na przykład Turtwiga lub Sniviego, jakiegoś fajnego startera, to bardzo fajnie byłoby trafiać z tego dobrego. A my pobierzemy Pikachu.
Oczywiście przedtem zapiszę. I pokażę wam kilka ciekawych dość funkcji. Myślę, że się obraz... To jest Pokeami. Oczywiście muszę teraz używać patyczka. Oj, bym w ekran kamery chciałem. Tak wygląda nasz dolny ekran przy Pokeami. Blaziken, czyli Jeremiego Blaziken. Ale ja wam pokażę. Nie, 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 nie. Tak w ogóle wygląda Pokemon Ami. O nie, skurwysyn się obraził. Tak wygląda oczywiście Froakiego. To możemy ich szczęście polepszać. W tej funkcji. Oj, ktoś ma Talonflame. Oczywiście będziemy starać się złapać wszystkie. Ja tu podłożę coś, żeby można było widzieć tak. My weźmiemy Froakiego Switch i zmienimy na Pikachu, bo to pewnie was bardzo, ale to bardzo interesuje. Coś tam Deoxysa ma, więc to są same legendy. Pikachu coś chyba offline jest. A i oczywiście jak trafimy w jego worki, to nas razi prąd jego. No to wytwarza prąd. Możemy tu głaskać i jego szczęście zwiększać. Chyba z tego co ja pamiętam lubił za uszka i za główkę. No dlaczego to samo gadasz? Dlaczego gadasz to samo? Możemy różne dawać mu ciastka. Pewnie chcecie jeszcze raz, żebym to zrobił.
Tak. Będziesz grubym Pikachu. Taki szczęśliwy maluch. Damy mu te takie z wisienką. No i ogólnie może... Nie, akurat Pikachu ma wszystkie swoje prawie głosy jakieś tam podłożone. No i to był Pokémon Amie. Tu widzimy innych, którzy są w tym miejscu, ale my przechodzimy jednak do... Może zwiedzimy to miasto trochę, bo to już trwa 12 minut, a myślę, że większość ciekawych rzeczy zrobiliśmy. W następnym odcinku myślę, że zwiedzimy jednak... Będziemy grać o odznakę. Przyciszę trochę. W tych trawach możemy też kilka ciekawych nowych Pokemonów spotkać. Pamiętajcie, że ja wszystkie i tak na koniec złapię, więc to kilka przeoczę, to następnym razem złapię. Froakie kontra Psyduck. Użyjemy Lick, bo on jest chyba... A nie, to nie jest psychiczny, psychiczny jest Slowpoke. Już mi się przez chwilę pomieszało. A to już jest trudniejszy rywal, powiem. Muszę użyć quick ataku jednego, spróbuję, może to da radę. A i minimalnie. Użył drapania na nas. Może jeszcze jeden quick attack potrafi. Ten da radę pokonać go. 81. Litleo jest to mały lew ognisty. Bardzo wydaje się nawet w miarę słodki, ale później jak ewoluuje jest bestią, choć można powiedzieć, że średnio OP, ale zależy jakie ruchy pozna się go nauczy i tak dalej. Siódmy level Litleo pokonany Water Pulsem, 111 expa, da nam 15 poziom, bardzo duży jak na tę część gry. Oczywiście tam jest Pokeball pod katem. Magoldina już nam powiedziała koleżanka. Jaki poziom, koleżanko? Spróbuję ją quick atakiem, a jak nie, to spróbujemy trochę podekspić naszego Pikachu. Jakby to był Pikachu, to by dawno, tak powiem, padł po następnym ruchu. Nie back, co ja robię. I wysyłamy Pikachu na trzecim poziomie.
Już mamy Thunder Shock, ma małą szansę sparaliżowania wroga. Ona używa Water Spout, czyli zmniejsza siłę ognia, jakby to był ten atak ziemny, że Mud Spout, to by wtedy zmniejszył siłę elektryczności. I wbił Pikachu poziom czwarty. 2 do ataku, 2 do spec ataku, 2 do spec defa, 2 do speeda, 2 do HP, czyli w miarę dostał dobre statystyki. Marill, myślę, że jednak Pikachu wystarczy na Marilla, choć Marill ma bardzo dobry spec def. Czy to był def jednak? Spec def, no tak. Marill używa Tail Whip. W razie czego mam jednego potionka, jakby nam trochę zostało, ale myślę, że następny ruch i Marill padnie. Używa jeszcze raz Tail Whip Marill. To już mamy bardzo słabą obronę, bo każdy jeden poziom obniżenia obniża naszą obronę o 5%. W tym przypadku chyba o 1, z tego co pamiętam. Pikachu otrzymuje 112 punktów i otrzymuje poziom 5, 0 do ataku, reszty zbytnio nie widziałem, ale nauczyliśmy się ruchu Growlu, który obniża atak naszego przeciwnika i szósty poziom, co za ładna pasta Pikachu, po 1 i 2 do speeda. A Marill i Patty Goldin. No to przykro mi, koleżanka. To nie jest chyba trener. Tak. W ogóle trzech gości do mnie podeszło, poczekajcie, i dało nam mi jakiś prezent, jakiś tapetę do tego anime. Zobaczymy, jak stan zdrowia, ja w miarę się trzymają. Chyba z tego co pamiętam ten kolega na Mariolu, ale najpierw ten chłopczyk. PG. Jest to typ latający, jak już wspominałem, typ latający słaby na typ kamienny i oczywiście elektryczny. Stalowy chyba jeszcze z tego co pamiętam, tak? I więc dlatego wyślę do walki Pikachu. Pika Pika. I to był atak latający, więc był słabo efektywny nas, a nasz będzie super effective. Zabiera nam 2, więc lepszy byłby pod jego... Lepszym jego atakiem byłby tackle według mnie, który by zaorał nam pewnie z 4 albo 5 HP, ale to jest wybór trenera 75 HP, Froakie 75 HP i wyzywa do walki. Nie, to jest mój mistrz, Metapod. Nie no, jak scharduje, to go nie pokonamy, no.
No, zapowiada się na cięższą walkę Pikachu, ale chcę wbić mu ten minimum 7, 8 poziom przed gymem, a to powinno wystarczyć reszta. Został sparaliżowany. Paraliż obniża szybkość o 50% z tego co pamiętam, bądź 40%, nie jestem pewny, ale chyba 50%, plus ma jakąś tam szansę, że nie zaatakuje Pokémon. I wbija poziom 7 Pikachu. 2 do ataku tym razem. Play Nice, czyli poznaliśmy wcześniej ten ruch, obniża atak przeciwnika o jeden poziom, bądź półtora, to chyba Play Nice już nawet ma. Więc moglibyśmy nad Growla usunąć. Tu mamy kolejnego trenera, który posiada chyba dwa Pokemony i chce być dobry. O, napisał pro. Nie, jednego Riolu. Tak myślałem, że Riolu. A myślałem, że dwa miał. Riolu zna Quick Attack, Counter na tym poziomie i chyba Force Palm, więc Counter może być bardzo dobrym, jeśli zostanie mu 1 HP. Chyba Endure jeszcze zna. Użył szybkiego ataku, ale nasz Water Pulse powinien go wykończyć. 1 HP. I Confuse, jeśli teraz użyje, by użył kontr, to mielibyśmy przerąbane, ale jednak użyjemy Quick Attacku, więc będziemy od niej... Był szybszy, więc chciał użyć Quick Attack. Uuu, był szybszy Riolu od nas jednak. 109 expa i pokonany Śmietix otrzymuje ileś tam dolców. Bunnelby Team. Oczywiście po prawo będzie droga tam Victory Road, więc się nie będzie opłacało oglądać, nawet tak nie, tam nie mamy 8 oznak i nie przejdziemy dalej. Froakie jest to typ, Bunnelby jest to typ normalny, ale jego ewolucja jest normalno-ziemna. Dlatego Froakie na jego ewolucję byłby super efektywny, a tak to normalnie, ale i tak dajemy radę Bunnelby'emu. To jest kolejna trenerka. Tu też jest kolejny trener, tam dalej jest woda. Nie ma przedmiotu, chyba że ukryty, ale nie, chyba nie. I laska Elza. Flabebe jest to nowy typ ogólnie Pokemonów, to jest typ Fairy, czyli bajkowy, który akurat ten Pokemon jeszcze zna dużo ruchów trawiastych, ale są słabe ogólnie Fairy na typy stalowe i trujące, a są bardzo dobre na typy mroczne, walczące i mroczne, walczące i jakieś tam. Mroczne, walczące. Poczekajcie, straciłem. I smoki, o.
Froki wbił 16 poziom bardzo szybko i 3 do speeda. I co się będzie stało? Tak już przed odznaką. Wcześniej mi się to zdarzało, jak już raz po ostatnim trenerze i po pokonaniu lidera. A teraz w ogóle nawet nie wszedliśmy do gymu i już mamy. Przekształca się w Frogadiera. Trochę dłuższy odcinek przez ewolucję i pokonanie trenerów tu. Biegniemy tu szybko. Mamy tu Pokeball, chyba Super Potion. Tak jest, tak myślałem. I już biegniemy się leczyć i myślę, że jednak ostatnim trenerem będzie skaterka, roller skaterka, czyli jeździ na rolkach. Rinka, Zigzagoon. Szczerze, Frogadier ją na pewno zmiecie z powierzchni ziemi. Dlatego użyję Quick Attacka. A potem wyzwę do akcji Pikachu. Tak myślę, że jednak zdobycie dla niego levela będzie bardzo wartościowe. Przed walką o odznakę. Frogadier na pewno pokona ten Pokemonów tego... O, jeny, coś mi... Dobra, nieważne, no. Sali, lidera sali, o. Pikachu użył Thundershock i pokonaliśmy Zigzaguna. Jest bardzo szybka. Ale nie tak, żeby mnie pokonać. I da nam roller skate. Co robi roller skate? Są dwa rzeczy na padzie. Jeden jest okrągły circle pad i tym jeździmy na rolkach. Mamy już je założone. To wygląda to tak. A na przyciskach zwykłych możemy chodzić tak. Bardzo przydatne, bo zwiększa naszą prędkość. Ja się oczywiście leczę. Złapię trochę dzikich Pokemonów i idziemy po odznakę. A was zapraszam do komentowania, wstawienia łapki w górę, jak chcecie, żeby jednak było coś z tej serii, jeśli chcecie, jeśli się wam to podoba, a jeśli chcecie kolejnych odcinków oglądać, zapraszam do subskrypcji bardzo kanału mojego. Na dziś to wszystko, ja złapię trochę dzikich Pokemonów w tamtym rejonie. Na razie, cześć!